Cześć, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Już niebawem Dzień Dziecka, także chciałabym Wam dzisiaj pokazać przegląd tego, co możecie obecnie znaleźć dla dzieci w Action, a są to naprawdę fajne, takie kreatywne perełki, czyli rzeczy, które lubię. Natomiast jeśli chodzi o inne pomysły na prezent na Dzień Dziecka, to ja już Wam takie filmy nagrywałam w zeszłym roku, więc wstawię Wam je poniżej w opisie, będziecie mogli sobie spojrzeć, co tam ciekawego jeszcze właśnie Wam pokazywałam. A dzisiaj zapraszam Was na przegląd właśnie zabawek, właśnie chyba w mniejszej ilości zabawek, bardziej takich kreatywnych, fajnych rzeczy, które możecie dorwać właśnie w Action. Pierwszą rzeczą, która od razu wpadła mi w ręce, jest ta przepiękna kolorowanka. Były różne wzory do wyboru, ale zobaczcie, jak jest pięknie zrobiona i kosztowała tylko 9 zł, więc naprawdę warto, wydaje mi się, że ją kupić. Ta książeczka mi się spodobała, ponieważ ona jest taka magiczna. W sensie tutaj macie takie, jak widzicie, obrazki, które trzeba zamalować kredką i dopiero wtedy obraz będzie widoczny. Fajna sprawa. Tak samo wszelkiego rodzaju zdrapywanki brokatowe, niebrokatowe, było tego dużo. Tak samo bardzo dużo różnych książeczek. Szczególnie mi się spodobały takie malutkie, bo mamy okres wakacyjny, więc możecie je zabrać ze sobą na drogę. Tak samo jak takie właśnie malutkie kolorowanki, które też są właśnie w Action naprawdę super cenach, bo już za 2,99. Tak samo spodobały mi się te naklejki z Peppą. Macie też do wyboru z pieskami albo właśnie takie z NASA i rakietami. One są takie 3D, więc bardzo fajne i też w niewielkich cenach macie bardzo dużo naklejek. Nie wiem jak wasze dzieci, moja córa uwielbia. Tutaj są też takie kreatywne naklejanki, macie różne właśnie trójkąciki, kółeczka i trzeba to naklejać w konkretne miejsca. Bardzo mi się podobają też takie figurki do malowania, tu macie z gipsu dla starszych dzieci, są też takie właśnie z Peppą czy z Psim Patrolem. Ja już takie Lili kupowałam i bardzo jej się podobały. Dla dzieci, które są trochę starsze, mają trochę większą cierpliwość, również znajdziecie wiele kreatywnych rzeczy właśnie kolorowanek, malowanek, czy takie zestawy kredek, które będą idealne na wyjazd wakacyjny. Ale jeśli chodzi o zabawki na wyjazd wakacyjny, co warto zabrać, nagrywałam Wam film, podlinkuję Wam go tutaj wyżej. Tutaj przepiękne bluzeczki, które dzieci mogą same sobie ozdobić, czy też różnego rodzaju figurki z różnych bajek. Ja wszystkich tych bajek nie znam, ale słyszałam, że to są bardzo dobre ceny, jak na właśnie te bajkowe figurki, które wiadomo mają licencję. O, Lili uwielbia takie właśnie malowanki, ma taką w samochodzie i taki znikopis, to się chyba nazywa, bardzo lubi. W Action znajdziecie też bardzo dużo różnych gier w naprawdę super cenach. Wszystkich Wam tutaj nie pokazywałam, bo po prostu było tego zdecydowanie za dużo. Ten zestaw bardzo mi się podobał, dentystyczny. Jest to super zabawka, jeśli chcecie też oswoić dziecko z wizytą u dentysty.
Z takim wyobrażeniem, jak to wszystko wygląda. Był też taki zestaw lekarski Lili, właśnie taki czerwono-niebieski ma i bardzo dużo się nim bawi. W Action znajdziecie też mnóstwo rzeczy, jeśli chodzi o basen, kąpiele letnie, jakieś pontony, pływaki, zabawki do kąpieli, no naprawdę jest tego dużo, także jeśli takie rzeczy szukacie, to zajrzyjcie do Action. I ostatnie, co zwróciło moją uwagę, to takie stoliczki. Pokazuję Wam je dlatego, bo jeśli mieszkacie na przykład w bloku, macie mały ogródek, mały tarasik, to będzie to świetna alternatywa do większej piaskownicy. Można tutaj nalać wodą i bawić się wodę i bawić się na naprawdę mnóstwo różnych sposobów. Także nieźle się tutaj do Was teraz nagadałam, żeby Wam to wszystko streścić, ale naprawdę uważam, że w fajnej ofercie i w dobrej cenie możecie coś właśnie fajnego, kreatywnego znaleźć dzieciom. Też czasem ludzie mówią, że rodzice mówią, że szukają takiej zabawki, która zajmie dziecko, a moje dziecko tym się nie interesuje, rzuciło w kąt, tym się nie bawi. Tylko pamiętajcie, że takie malutkie dziecko, bo raczej ja tutaj Wam nagrywam dla takich mniejszych dzieci, bawi się tym, no oczywiście to, co dziecka zainteresuje, ale też czy Wy pokażecie, jak się daną zabawką bawić. I mówię to też jako mama dziecka, które samo od tak nie idzie się bawić niczymkolwiek, tylko faktycznie trzeba jej i każdemu zresztą dziecku pokazać, jak się nauczyć bawić daną zabawką. I wtedy dzieci naprawdę potrafią się bawić prostymi rzeczami i wtedy nie będziecie mieli takiego uczucia, że wiecie, każdy dzień dziecka musi być prześcignięty w coraz to większą, większą albo bardziej grającą, kreatywną zabawkę, byleby to dziecko zajęło. Ja bardzo zwracam uwagę na to, żeby moja córcia właśnie się potrafiła bawić wszystkim, żeby była właśnie mega kreatywna. Ja pamiętam, jak sama byłam dzieckiem i wiecie, może miałam sporo zabawek, ale to tak nie było jak teraz, że naprawdę jest po prostu przesyt tego wszystkiego. I pamiętam, jak po prostu brałam sobie maskotki i misie, siadałam na dywanie, udawałam, że to jest tratwa, statek, po prostu ratuję tam wszystkie moje misie i pamiętam po prostu, że moja wyobraźnia wtedy tak mocno działała, że chciałabym bardzo to rozbudzić w mojej córce, bo wyobraźnia to jest coś, co bardzo szybko później zanika i właśnie jest wtedy takie nudzi mi się, żadna zabawka właśnie nie spełnia później tych oczekiwań, każda jest rzucona w kąt, także warto się na Dzień Dziecka na ten temat zastanowić, czy też właśnie nie lepiej kupić coś takiego drobnego, kreatywnego, co możecie też zrobić na przykład z dzieckiem i na przykład zorganizować jakieś wyjście. Ja to uwielbiam i sama już na przykład na swoje urodziny nie chcę żadnych prezentów, szczególnie właśnie od męża, chcę, żeby to było jakieś wyjście, jakieś doświadczenie, coś, co możemy po prostu zachować dla siebie. I moją córcię też zabieramy właśnie w fajne miejsce z okazji Dnia Dziecka. Dostanie oczywiście prezent, pokażę Wam go pewnie w jakimś vlogu, ale właśnie najważniejsze będzie to, żeby to było jakieś przeżycie wspólne. A teraz szybkie zakupy, co ja tam dorwałam w tym Action dla nas, no i nie tylko dla mojej córki, ale w ogóle. Pierwszą rzeczą są takie kolorowanki, nie pamiętam, ile za nie zapłaciłam, ale obstawiam, że nie więcej niż 8 zł.
Moja córcia ma teraz fazę na właśnie księżyc, rakiety, samoloty, planety, zapewne dzięki mojemu mężowi, <laughs> który taką właśnie takie zainteresowanie rozbudza w Lili, więc właśnie dostanie taką fajną kolorowankę dużą w takie kosmiczne wzory. Wzięłam też właśnie takie te naklejki 3D. Lili akurat takie dostała, natomiast to będą dla no, dzieci z mojej rodziny, którzy też właśnie są zafascynowani rakietami NASA i tak dalej. A dla Lili wzięłam naklejki z Peppą. Chciałam wziąć dla jej koleżanki, ale to były ostatnie. Więc jedne naklejeczki, ale nie dziwię się, że zostały wykupione, bo cena naprawdę jest świetna. No i nie mogłam nie wziąć po prostu tych kolorowanek. Wzięłam aż 3. Dla Lili, dla Lili koleżanki i kolegi. Już nie wiem dla kogo, ale tak, jeszcze jedne gdzieś mam. 4 kupiliśmy ostatecznie dla właśnie koleżanek i kolegów Lili, ponieważ uważam, że jest to świetne, żeby z okazji Dnia Dziecka po prostu przyjść do koleżanki dać taką kolorowankę, szczególnie, że kosztowała 9 zł. Zobaczcie, ile tutaj macie różnych wzorów, a są naprawdę przepiękne, bardzo mi się podobają. Macie taki element pokolorowany, więc są takie fajne, kolorowe. Mamy tutaj różne zwierzątka, jeszcze nie wiem, które najbardziej będzie Lili odpowiadać. Zastanowię się i wtedy takie z nami zostanie. Tutaj też mamy pieski, a jeszcze gdzieś mamy księżniczki, ale nie przyniosłam akurat tutaj. I mamy jeszcze taką wersję ze zwierzątkami, także są tutaj przeróżne zwierzątka. No piękne, no i też takie duże, więc dla malucha jak najbardziej również przykują wzrok, a o to przecież chodzi. I ostatnią rzeczą, jaką dorwałam, jest po prostu blok rysunkowy, karteczki, które <laughs> u nas idą w dużej ilości, a taki blok w Action kosztuje tylko 5,99, a tutaj macie aż 80 kartek, więc jest to naprawdę dużo, bo bloki, no wiadomo, ceny papieru poszły w górę, tak jak i drewna, <laughs> więc warto kupić tam właśnie blok. Dajcie mi znać, co Wy kupujecie w Action, co tam tak naprawdę dla siebie znajdujecie. Ja Wam powiem szczerze, że jestem taka ostrożna z tymi takimi sklepami, gdzie jest pełno takich różnych dupereli, bo ja tego tak dużo nie lubię, ale faktycznie w Action można znaleźć czasem bardzo takie ciekawe rzeczy w super cenach. Dziękuję Wam już bardzo za oglądanie, dajcie mi znać, co Wy macie dla swoich dzieci na Dzień Dziecka. No i widzimy się w kolejnych filmach, także do zobaczenia. Pa, pa!